Analiza spółki Text na wtorek 10 czerwca 2025 rok. Na wykresie miesięcznym kurs akumuluje się, akumulacja trwa i będzie wybicie na 89 zł. RSI w obszarach wyprzedania. Stochastic tak samo w obszarze wyprzedania. MACD sygnał kupna. Na wykresie tygodniowym przecięcie średniej różowej od dołu zieloną przecięła, to jest sygnał kupna. RSI rośnie do obszaru wykupienia. Co najmniej na 89 zł będzie rosł tekst. Dywidenda 10% co roku wypłacana jest, tekst wypłaca. Dywidenda 10% albo 11%. Na wykresie dziennym jedziemy do góry. RSI rośnie do obszaru wyprzedania. Nad średnimi kurs jest, to znaczy, że będą wzrosty. Sygnał kupna jest. No 89 zł będzie rosło. Jest początek spadków. Początek trendu wzrostowego jest. Będzie rosło na 89. Na wykresie 4-godzinnym. Rośnie kurs. Powyżej średnich kurs rośnie. Początek trendu wzrostowego. Na wykresie godzinnym kurs rośnie. Przecięcie średniej. Sygnał kupna. Średnia pomarańczowa przebiła średnią zieloną od dołu. Sygnał kupna i będą wzrosty na 89 zł. MACD sygnał kupna. Dziękuję bardzo, pozdrawiam. Kupujcie tekst. To dobra spółka, wzrośnie na 89 zł w długim terminie. A spodziewana górka 20 grudnia 2025 rok górka będzie. Dziękuję bardzo, pozdrawiam.